Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy terrarium dla Psalmopoeus cambridgei. Bardzo fajny ptasznik i zaraz go zobaczycie i zobaczycie cały proces tworzenia terrarium. Zapraszam. Jest to terrarium pionowe dwadzieścia dwadzieścia na czterdzieści. Z tyłu umieszczam ściankę z korka ekspandowanego. Tak się ona prezentuje. Już wcześniej była używana do tego terrarium, w którym były gekony, ale przeniosły się do większego terrarium. Na dno wysypuję włókno kokosowe, torf kokosowy. Oczywiście zalewam go wodą tak, aby był on wilgotny. Gdy już wymieszam i jest równomiernie wilgotny, wkładam do niego rośliny. W tym przypadku pierwszą rośliną jest to duża, jest to duży skrzydłokwiat. Jak widzicie, bardzo ładnie się prezentuje i wypełnia praktycznie od dołu do góry całą część terrarium. Moim sposobem na sadzenie roślin w terrarium jest dawanie ich w ziemi ogrodowej, a następnie przysypywanie torfem kokosowym, tak aby podłoże było mniej więcej jednolite, żeby ta ziemia nie rozprzestrzeniała się po całym terrarium, bo potem często powstają jakieś grzyby właśnie w takich terrariach, ponieważ nie mają one jakiejś super wentylacji. Następnie umieszczam tubę korkową. Zastanawiałem się nad tym, jak ją dokładnie umieścić, ponieważ wydawała mi się troszkę za mała na to terrarium. Wolałbym, aby tuba była od samego dołu do samej góry, tak samo jak roślina. Myślałem nad zostawieniem kolejnego kawałka korka i na to postawienia tuby, ale nie wyglądało to naturalnie, więc z tego po prostu zrezygnowałem. Jak widzicie, nie jest to w ogóle naturalne, tak sztucznie postawione, co zdecydowanie do mnie nie trafia, więc postanowiłem, że jednak zostawię zwykłą tubę. Ustawiłem ją również tak, abym mógł widzieć ptasznika, bo zapewne właśnie tam on zrobi swoje gniazdo i będzie spędzał większość czasu. I więc stwierdziłem, że postawię tubę tak, że gdy zaglądnę sobie i na przykład poświecę latarką, to będę go widział. Jako że będzie to ptasznik nadrzewny, postanowiłem zasadzić tu więcej roślin. I jak widzicie, zasypuję dołek w torfie ziemią ogrodową i następnie będę sadził rośliny.
W tym momencie sadzę Scindapsusa pstrego. Bardzo fajna roślina, pnąca się, szybko adaptuje się w terrarium. Polecam, polecam ją do właśnie terrarii tropikalnych. Bardzo fajnie wygląda dzięki tym swoim plamkom, a przy okazji stwarza taki fajny klimat właśnie gdy się pnie i dość szybko rośnie. Zawsze można ją łatwo przyciąć, wystarczy po prostu łamać kawałki w takich kolankach, gdzie powoli wyrastają nowe korzenie, którymi się zazwyczaj zaczepia o jakieś elementy. No i na dodatek dodaję jeszcze do ziemi, w której jest Scindapsus, trzykrotkę. Standardowa roślina chyba w terrarystyce. Bardzo ją lubię, jest bardzo estetyczna, a przy okazji wytrzymała. Myślałem nad umieszczeniem kolejnych elementów, takich jak kawałek korka, ale stwierdziłem, że chyba będzie za dużo rzeczy w tym terrarium i ptasznik będzie zdecydowanie niewidoczny, jeśli nie będzie siedział właśnie w tej tubie, tylko chował będzie się za wszystkimi elementami, więc po prostu z tego zrezygnowałem. Ale jako wypełnienie wystroju dodaję włókno kokosowe. Umieszczam je na górze w ściance. Również umieszczam włókno kokosowe za roślinami w różnych miejscach terrarium. Można powiedzieć, że trochę losowo, tak aby było to naturalnie i dodawało takiego efektu wypełnienia. Zapraszam Was na naszego Facebooka. Co ciekawe, tam mamy bardzo mało polubień w stosunku właśnie do wyświetleń czy do subskrypcji, a tam zawsze wiadomo, że na Facebooku częściej się chyba przebywa niż na YouTubie i możecie zobaczyć, kiedy wrzucamy filmy, bo tam od razu praktycznie udostępniamy. Jak już wleci jakiś film na YouTube, to tam właśnie udostępniamy na naszym profilu filmik, więc możecie szybko zobaczyć, co nowego wrzuciliśmy.
Jak widzicie, włókno kokosowe jest totalnie przypadkowo w różnych miejscach, tak gdzie mi się wydawało, że będzie ok. I moim zdaniem takie wypełnienie od razu daje ciekawszy efekt. Jest pełniejsze i zawsze się coś dzieje w tym terrarium. Nie jest tak pusto. Tak właśnie prezentuje się skończony terrarium dla Psalmopeusa cambridgei. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Oczywiście rośliny się powoli będą rozrastać, ale z czasem je będziemy przycinać i pielęgnować. A oto ptasznik. Dostaliśmy go od naszego widza na jednej z giełdzie krakowskiej. Obecnie wygląda na to, że jest to samica, a więc terrarium jej się jak najbardziej należy. Tutaj ostrożnie przekładam ptasznika, dlatego że bywają dość szybkie, szczególnie ten osobnik lubi sobie chodzić, jest bardzo aktywny, a nie chciałbym, żeby mi uciekł gdzieś po domu, bo mam tyle półek i wszystkiego, że było ciężko by mi go wyciągnąć. Tak się prezentuje ten ptasznik. Jest bardzo ładny i tak jak mówiłem, bardzo aktywny. Zauważyłem, że porusza się po całym terrarium i w dzień, i w nocy, chociaż większą część dnia przebywa w tubie swojej, ale tuż przy końcu, że mogę go widać, widzę cały czas jego odnóża. Po przeprowadzce ptasznik wybrał się na zwiedzenie całego terrarium i możecie zobaczyć właśnie, jak sobie zwiedza i porusza się w nowym zbiorniku. Tu możecie zobaczyć niesamowicie ładne kolory na odnóżach, gdzie przebłyskuje pomarańczowy. A tutaj możecie zobaczyć pazury jadowe oraz ptasznika od spodu. Niesamowicie to wygląda, szczególnie z tą pomarań-, po-, szczególnie z tą pomarańczową szczecinką.
Tutaj możecie zauważyć, jak odnóżami ptasznik trzyma się szyby i te piękne kolory. A tutaj można powiedzieć, że stópki ma niebieskawe. Jak widzicie, niesamowity, niesamowicie ubarwiony, chociaż nie robi takiego super wrażenia na pierwszy rzut oka, bo wydaje się nudny, brązowy, ale jednak te kolory dopiero przebłyskują w ciekawym świetle. Większość ptaszników, które zazwyczaj przekładamy, to chowają się od razu do swojej kryjówki, a ten współpracował z nami i poruszał się po całym zbiorniku tak, abyśmy mogli wam go dobrze pokazać właśnie w tym nowym zbiorniku, jak wygląda, jak wygląda jego nowy dom. Sposób poruszania ptaszników jest niesamowity. Zawsze mnie to intryguje, jak delikatnie kładą swoje odnóża. Tu możecie zobaczyć, że nie jest on wcale już taki mały.
W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że terrarium i odcinek Wam się podobał. Napiszcie swoją opinię na temat tego terrarium w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę standardowo. Jeśli jesteś nowy, to zostaw subskrypcję. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!